Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do rozpakowania i prezentacji głośnika Soundcore Motion sto. Jeżeli chodzi o ten głośnik, jest to jeden z bardziej budżetowych sprzętów, a jeżeli chodzi o markę Soundcore, jest to podmarka producenta Anker, znanego z produkowania różnych akcesoriów do telefonów, głównie właśnie powerbanków i tego typu urządzeń, ale mają oni osobną podmarkę, jaką jest Soundcore. Firma ta produkuje właśnie głośniki przenośne oraz słuchawki bezprzewodowe. Jeżeli chodzi o ten model, jest to jeden z takich bardziej podstawowych modeli, a jego aktualna cena na dzień nagrywania materiału waha się w okolicach stu złotych. Ja zakupiłem go na początku września, tak więc on przeleżał około półtorej miesiąca u mnie w kwocie stu trzydziestu ośmiu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy w jednym z elektromarketów, a w chwili obecnej jest już do wyrwania w okolicach stówki bez grosza. Tak więc jest to naprawdę korzystna cena, patrząc po specyfikacji, po gabarycie, po możliwościach samego głośnika. Jeżeli chodzi o opakowanie, prezentuje się ono w taki sposób. Mamy tutaj wizualizację samego sprzętu, informację o tym, że mamy tutaj kodek A A C L C, Hi-Res Audio Wireless, tutaj informacje dotyczące tego, że mamy tutaj dwa przetworniki, jak możecie to tutaj zauważyć. Z tyłu kilka najważniejszych informacji. Mamy informację, że głośnik ma dwadzieścia watów mocy. Jeżeli chodzi o baterię, zapewnia ona do dwunastu godzin odtwarzania. Bluetooth pięć trzy, mamy tutaj możliwość skorzystania z equalizera. Dodatkowo mamy informację o tym, że mamy dwa przetworniki oraz informację na temat I P X siedem. Jeżeli chodzi o informację, co znajduje się w pudełku, no to mamy sam głośnik oraz kabel U S B C do U S B typu C. Widzę również, że jest informacja o dedykowanej aplikacji, co później postaramy się sprawdzić. No więc jeżeli chodzi o rozpakowanie, możemy sobie otworzyć ten głośnik. Ja postaram się to zrobić w miarę szybko. Więc otwieramy sobie nasz głośnik. No i na froncie właśnie mamy zapakowany jeszcze w folię sprzęt. Pod spodem mamy instrukcję, taka bardziej malutka, oraz właśnie przewód U S B typu C do U S B typu C do ładowania naszego głośnika. Jeśli chodzi o opakowanie, to by było wszystko, tak więc to możemy sobie na tą chwilę obecną schować. No i już przechodzimy do samego głośnika, którego jestem ciekaw, ponieważ ta cena naprawdę tutaj wywołuje pozytywne wrażenie. Tak więc rozpakowujemy sobie głośnik.
Tak prezentuje się sam sprzęt. Na froncie to jest taka metalowa siateczka, mamy logo producenta, mamy taką smyczkę, abyśmy mogli sobie ten głośnik gdzieś zawiesić. Na panelu górnym mamy informację, że jest to Soundcore, włącznik, parowanie Bluetooth, kilka przycisków, regulacja głośności, play, pauza oraz zapewne zwiększanie sobie tutaj pułapu basu. Jeżeli chodzi o obudowę, jest ona pokryta takim gumoplastikiem. Dosyć fajnie leży to w dłoni, dosyć fajnie się to prezentuje. No i na tym czarnym plastiku mamy takie niebieskie kropki, no co też wygląda dosyć ciekawie. Na dole mamy tylko informację, że jest to Soundcore Motion sto. No i jeżeli chodzi o bok, no to tutaj mamy zaślepkę. Jeżeli chodzi o zaślepkę, mamy tutaj tylko złącze U S B typu C do ładowania. Z tyłu mamy taki otwór. Ciężko powiedzieć, czy to jest jakaś membrana pasywna, czy to jest może jakiś bass reflex, ale tak to się właśnie prezentuje. Z tej strony mamy tylko właśnie tą smyczkę. Jeżeli chodzi o specyfikację, no to producent nie dodaje szczegółowych informacji na jej temat. Wiem jedynie, że mamy tutaj system dwóch przetworników, których moc wynosi dwadzieścia watów R M S. Mamy baterię, która wystarczy do dwunastu godzin odtwarzania. Z tego co widzę, mamy tutaj możliwość ładowania tego głośnika za pomocą ładowarki o napięciu pięć woltów i natężeniu prądu dwóch amperów, czyli z mocą dziesięć watów będzie się ten głośnik ładował. Czas ładowania akumulatora powinien wynieść do pięciu godzin. Mamy stopień wodoodporności I P X siedem. Mamy możliwość połączenia dwóch takich samych głośników w tryb T W S. No i nie mamy jeszcze tutaj złącza mini jack trzy i pół milimetra, jest tylko U S B typu C. Jestem po kilku pierwszych minutach odsłuchu tego sprzętu i jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeżeli chodzi o dźwięk, myślę, że spokojnie ten głośnik przebija J B L Go cztery, no i bliżej mu do tych głośników z serii Flip. Porównuję do J B L-a, bo tych głośników najwięcej przetestowałem, tych najwięcej testuję. Jeżeli chodzi o porównanie do U L T Field jeden, no to U L T Field jeden wydaje się, że ma większy bas od tego sprzętu, no ale też zobaczmy, jaka jest dysproporcja w cenie. U L T jeden kosztuje tam w okolicach trzystu, trzystu chyba kilku złotych, już nie pamiętam dokładnie jaka jest cena, a w chwili obecnej ten sprzęt kosztuje mniej niż sto złotych. I myślę, że w tej cenie jest naprawdę bardzo solidna konkurencja, tak naprawdę deklasacja głośników od J B L czy też innych producentów, no, którzy jednak w tej cenie oferują głośniki z jednym przetwornikiem. Tutaj mamy do czynienia z dwoma przetwornikami. No i naprawdę bardzo pozytywnie jestem zaskoczony tym głośnikiem. Jeżeli chodzi o samą głośność, ona również jest wyższa niż w takich podstawowych modelach od J B L. Jak na moje ucho oczywiście ten głośnik nie przebija takiego Flipa siedem, no ale zauważmy, jaka jest właśnie różnica w cenie. Jeszcze nie robiąc recenzji, mogę stwierdzić, że ten głośnik w tej cenie to powinno być naprawdę mistrzostwo, no i coś wartego uwagi. Ja póki co zabieram się za testy, ale pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne, no i myślę, że może być naprawdę bardzo dobry produkt. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, dajcie znać, co myślicie, może ktoś z Was używa jakichś głośników od Soundcore, podzielcie się w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.